Dzień dobry Państwu. Chcę wszystkim złożyć życzenia świąteczne, jak najbardziej wiosenne, życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności i maksymalnego optymizmu w nadchodzącym czasie. Co do szczegółów tego nadchodzącego czasu, to już po świętach pojawi się film dla wspierających z bardziej szczegółowym wytłumaczeniem tego, czego możemy się spodziewać, na jakie wibracje, jakie trendy możemy się nastawiać. Chcę jeszcze raz podziękować wszystkim wspierającym. Bardzo mi miło, tworzycie dość taką solidną grupę, bardzo się cieszę. Też cieszę się, że akurat do tak pięknych osób udało mi się trafić. Także wszystkich pozdrawiam. Już po świętach specjalnie dla wspierających i tylko dla Was osobny film o szczegółach tego, co w najbliższych miesiącach. Także wszystkiego dobrego, jeszcze raz spokojnych, udanych świąt. Dołączam tutaj nagranie z Jamy Michalikowej ze spotkania zwolenników czakramu wawelskiego, które to spotkanie zorganizował Andrzej Nikodemowicz, którego serdecznie pozdrawiam.
Zdrojowa TV.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję Andrzeju za miejsce, głos, Agnieszko za wprowadzenie. To, co powiedziała Agnieszka, żeby czytać między słowami, bo jak się coś zacznie, ja tego słowa nie wypowiem, nie nazwę tego, to umiera prawda jako pierwsza. I ta prawda umarła już jakoś. My, będąc na platformie, zauważyliśmy, że jest bardzo mocna cenzura. Nikt nie mówi wprost, wszyscy mówią metaforycznie, owijamy w bawełnę. Natomiast te sensy są i one są dla ludzi świadomych do wyłapania, jak najbardziej, dla Was. Także to jest ważne, żebyśmy wiedzieli, jak się rozumieć też, że my się porozumiewamy pewnego rodzaju kodem. Nie mówimy wprost, tylko kodujemy, natomiast staramy się, żeby ten przekaz był pomimo to czytelny. Także ja dzisiaj zupełnie nieprzygotowany do tego spotkania ani do wystąpienia chciałbym zwrócić uwagę i podziękować tutaj właścicielom, organizatorom, Andrzejowi i Państwu prowadzącym Jamę Michalika za to miejsce i za możliwość spotkania właśnie tutaj. Bo w tym miejscu się działy rzeczy najważniejsze, spotykali się ludzie najważniejsi zawsze dla Polski i historii środkowej Europy i Europy w ogóle. Nie wiem, czy akurat te nazwiska Wam się spodobają, ale to tutaj pijał kawę, jak odwiedzał go Stalin, to pijali ją razem i decydowali później o losach świata i losach Europy i losach Polski. I dużo Chwil, które tu spędzili, prawdopodobnie miało wpływ na to, jak tą Europę w tych wielkich, burzliwych przemianach ułożyli, ustawili i w jakim świecie my dzisiaj żyjemy. Także to, że to Kraków, to, że to Jama Michalikowa, to, że to czakram wawelski, to jest bardzo duże wsparcie, bardzo duża siła, którą otrzymujemy od miejsca i możemy propagować takie wibracje i takie zaklęcia i tak czarować tą matrycę, żeby się dopełniało, tak jak dopełniło się Andrzeju z Gereonem, z kaplicą Gereona. Kiedy ją otwarto, tam się spotkałeś z panem Dudą, prawda? Z panem prezydentem Andrzejem Dudą. Że ci ludzie w tych miejscach bywają, że w nich jakby podejmują mniej lub bardziej świadomie decyzje. I to, co się tutaj dzieje w Krakowie, w Jamie Michalikowej, na Wawelu, w pobliżu czakramu wawelskiego, jak wiemy, to jest około 90 kilometrów taki promień, gdzie my jesteśmy w zasięgu tego czakramu. Im bliżej, tym bardziej silnie. Natomiast to jest około 90 kilometrów taki promień. Małopolska, Ziemia Krakowska, Rzeczpospolita Krakowska, wolne miasto Kraków. Wolne miasto Lwów, tak jak dzisiaj czarował Andrzej. Zaklinał, programował. Drodzy Państwo, chciałbym powiedzieć o tym, że my jesteśmy w takim bardzo ważnym momencie też i kulminacja, jak tu kiedyś mówiłem, ta brama do przejścia dla ludzi świadomych, według mnie i mojej oceny to będzie plus minus 2024 rok. Natomiast na pewno wszyscy czujecie, że się zmienia i to dynamicznie, że jest coraz szybciej. Ciężko nawet nadążyć. To jest dosłownie z dnia na dzień. I tak będzie. Będzie tylko szybciej, będzie tylko mocniej. Będzie w dziewiątce numerologicznie najwyżej, najbardziej ogniście, najbardziej wybuchowo. I kulminacją wejście w ten moment będzie ten rok 2024. Zupełnie inni ludzie dojdą do głosu, zupełnie inne energie. Moglibyśmy tutaj długo opowiadać o tym, jakie. Ja tylko powiem, że to, co się dzisiaj dzieje, to, że niektórzy dostali możliwość bisowania. I zobaczcie, w jakim stylu oni bisują. No po prostu, no nawet to, co grali do tej pory, i to jak bisują.
Dobrze, że pioruny nie zaczynają bić.
Czujecie, co się dzieje?
Potwierdzam.
Ale czujecie, co się dzieje?
No.
Słuchajcie.
No. Energie, co są na sali.
To jest bis, ale to jest bis naprawdę na koniec. I 2024 rok, kobiety w wieku średnim, bardziej matczyna energia, bardziej też emocja, bardziej też intuicja, a niekoniecznie ten materializm, o którym mówił pan mój poprzednik, jeden z kilku. Ta kultura cargo, gromadzenia przedmiotów, to się musi skończyć. Mamy wszystko, a nie mamy nic. I to się kończy, i to się kończy bardzo mocno, i to się kończy teraz. Postarajcie sobie zbudować swój własny kalendarz w oparciu o to, że w 2024 ten świat wejdzie już w zupełnie inną wibrację. Bez intuicji, bez matczynej, ojcowskiej miłości będzie bardzo się łatwo pogubić. I proszę o to, żebyście popracowali nad sobą w tym, że tak już 50. raz tutaj programujesz tą rzeczywistość, aby świat był lepszy. Dziękuję bardzo.
Ale przede wszystkim to my musimy być lepsi. Dziękuję Ci serdecznie, Michale.